Cześć, dzisiaj zapraszam Was na unboxing w pełni obrotowej kamery domowej. Przed Wami YI Dome Camera. Dome Camera jest zapakowana w prostokątne pudełko z przezroczystą szybką, dzięki temu widzimy nasz produkt już od razu. Podstawowe funkcje kamery to nagrywanie w 720p, czyli tu mamy jakość HD. Mamy oczywiście autoobrotowość o 360 stopni. Kamera potrafi śledzić obiekt, który się porusza i podążać za nim po prostu swoją obrotową główką. Do tego kąt widzenia obiektywu to 112 stopni. Mamy oczywiście tryb nocny, dwustronną komunikację audio i właśnie ten motion tracking, czyli śledzenie ruchomego obiektu. Kamera oczywiście pochodzi z europejskiej, polskiej dystrybucji. Jak widzicie, mamy tutaj polskie napisy i polską specyfikację. Produkt pochodzi prosto od dystrybutora. Przejdźmy teraz do samego unboxingu. Rozetnijmy sobie plombę zabezpieczającą. I naszym oczom ukazuje się instrukcja oraz jakieś papierki, do których przejdziemy za chwilę. Wyjmijmy sobie najpierw naszą kamerę. Jak widzicie, tak wygląda YI Dome. Naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. Tutaj mamy port micro USB oraz czytnik kart microSD wraz z przyciskiem do resetowania, a pod spodem wygumowany spód wraz z możliwością montażu na ścianę. Dalej w zestawie jest kostka zasilająca 1 A oraz długi kabel zasilający, żeby nie ograniczał możliwości personalizacji i ustawienia naszej kamery. W zestawie mamy także dwie śruby wraz z kołkami rozporowymi, aby móc zamontować naszą kamerę na ścianie lub suficie, a także końcówka wraz z dwoma nawiertami, żeby móc bezproblemowo założyć tą kamerę gdzie tylko chcemy. Zobaczmy jeszcze sobie papierki. Mamy tutaj informację od producenta oraz, jak widzicie, mamy tutaj instrukcję w języku polskim, która mówi nam, jak zacząć używać kamery, jak ściągnąć aplikację oraz jak zamontować ją do ściany. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego unboxingu. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a także zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Już niedługo recenzja tej kamery, a tymczasem się z Wami żegnam i widzimy się już w następnych materiałach. Czołem!